Jest nowy prezes w Młodzieżowej Sekcji Piłki Nożnej Radomiak tysiąc dziewięćset dziesięć. Dotychczasowego prezesa Krzysztofa Sońtę zastąpił właściciel firmy Windoor Paweł Redestowicz, który od długiego czasu angażuje się w rozwój zarówno trzecioligowego Radomiaka, jak i piłki młodzieżowej w Radomiu.
Chcemy pozyskać więcej, większość dzieci. Będziemy robić jakąś taką kampanię na pewno związaną z, z, z naborem tych młodzieżowych roczników, tych młodszych roczników. Wiadomo, też będziemy chcieli tych, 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 tych starszych dzieci też, też pozyskać z innych, z innych szkółek i z okręgu tutaj stąd.
M S P N Radomiak tysiąc dziewięćset dziesięć to obecnie jedna z największych szkółek piłkarskich w regionie. Prowadzi jedenaście drużyn, w których trenują adepci futbolu z roczników od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego do dwa tysiące ósmego. Wiele z nich osiąga liczne sukcesy na arenie krajowej.
W czerwcu ubiegłego roku udało nam się wywalczyć awans z pierwszej Ligi Mazowieckiej do Ekstraligi. W poprzednim sezonie udało nam się utrzymać w tej mocnej lidze, bo jest to naprawdę mocna liga, jeśli chodzi o Mazowsze.
M S P N Radomiak otrzymał z budżetu miasta siedemdziesiąt tysięcy złotych na rozwój i realizację celów statutowych. Jak podkreśla jednak nowy prezes szkółki, ta kwota jest jedynie kroplą w morzu potrzeb.
Na pewno będzie brakło, bo, bo tych, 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 tych roczników jest coraz więcej. Chcemy, chcemy, żeby każdy rocznik miał kontynuację i, i no to, to tak jest średnio, tak, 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 tak bym powiedział. Będzie brakowało, trzeba będziemy pozyskiwać sponsorów. Pewnie będę ja, ja musiał też dołożyć od siebie jakąś, jakąś też kwotę.
Prezesowi Pawłowi Redestowiczowi w prowadzeniu szkółki pomagać będą wiceprezesi Marek Wiatrak i Jarosław Kokosza oraz sekretarz Maciej Daszkiewicz.